Zapraszam na mój nowy Twitch. Link w opisie.
Ty, kiero kierowniku.
I tak, tak.
Po odbiór.
Motor. Odbiór. Ile za to się należy?
A z kodem dycha czy bez?
Z kodem dycha.
I tysiąc.
A z kodem dycha trzydzieści procent?
Takich nie ma, no jak kod dycha to kod dycha.
Trzymaj.
Szerokości.
A wzajemnie.
I teraz słuchajcie, bo jutro ma padać śnieg, nie?
Mhm.
Wysiadł.
Aha.
O, jest tu ktoś.
I jak wam będzie coś biło w kole, to wystarczy umyć.
Dobra.
Dobra.
Szerokości uważajcie z tyłu na auto.
Okej.
Dziękuję.
Kto go tam postawił?
Mówiłem nie dawać kobiecie samochodu. I pan patrzy.
Co?
Kurczę.
Rozwaliła.
Ro...
Nie rozwaliłam.
Rozjebała.
Y, po prostu y, taki pan wyskoczył na jezdnię i
No.
A.
udawał rybkę.
To na pewno.
Okej.
I go uderzyłaś?
Tak było.
Autem?
No bo się przestraszyłam, że chce mnie zjeść i go ten przejechałam.
To, to, to akwarium było go
Okej,
To tak
wpierdolić.
okej.
nieładnie.
Tak jak myślałem.
Że oni tak parami jeżdżą na tych motorach?
Ej, czemu ona kłamie?
No, właśnie nie wiem, dlaczego ona kłamie.
Czemu nie mogę na to wejść?
Oj, bo no chcę, ty.
A, zniknęło.
Kłamie, no przecież wyskoczył gościu i udawał rybkę.
Przecież rozjebałaś się o prostą ścianę.
Co ty mówisz?
Do skitu, ty!
No jak?
Stał mur, a ty pizda przed siebie.
I co, klepać?
Ale ona płaci tym razem, nie?
Ech, gdybyś nie była taka ładna, nie? To bym ci coś powiedział.
Może lepiej nie, bo będzie mi przykro.
Jezu, szybę stukło.
No auto rozjebane, do kasacji chyba. Czy zrobił pan coś z tym?
Kurde, nie wiem, wiesz? Się zastanawiam, <laughs> Jezu, jak to jest rozjebane.
To jest rozpierdolone.
<laughs> Nie no, nie jest tak źle. Widziałam w gorszym stanie, na złomowisku na przykład.
Mówimy jej, mówimy jej jedź w prawo, a ona między te, między pachołki się wpierdala, nie?
No.
To już coś chyba...
Nie no.
No mam problem ze stronami, no.
Ciężko będzie.
O, je, jest kurwa wysoka u niej.
Kurwa, ale rysa, ja pierdolę.
Nie no, taki świetny mechanik nie da rady sobie z lekkimi zadrapaniami na samochodzie?
To nie są lekkie zadrapania. Słuchaj, tutaj nie ma
Ale wy
Lekkie
czterech szyb.
adwokaci jesteście, przepraszam?
zadrapania.
Wy adwokaci jesteście?
Ale tu nie ma czterech szyb. Blacha jest totalnie rozpierdol. To ja już w Polonezie swoim mam lepiej.
W moich okularach to auto wygląda w porządku, ma tylko jedną ryskę w tym miejscu i tyle, no. Co mam
Bo masz
A u mnie nie ma
powiedzieć?
zaćmę.
czterech szyb i prawie pierwsze przedniego zderzaka.
O kurwa.
Słuchaj, masz zaćmę. Zaćmę.
No nie jest tak źle, nie?
Jest tragicznie.
Jest w chuj źle.
Jest kurwa źle bardzo.
Nie. Nie wiem.
Nie wypłacisz się, młoda.
Dobrze, że ja nie płacę, ani ty.
<laughs> No właśnie, dobrze, że ona płaci.
Fajnie się dupę woziło, nie? Płacić nie ma komu.
Fajnie, fajnie. Ale to ty rozjebałaś.
Mówiłem, że ja kieruję.
Nie mogę drzwi otworzyć. A, mogę. <laughs> Bez klamki chciałem.
Bo to chyba z pasji się przesunęły. A nie, jednak się da.
Spokojnie, musiałem pociągnąć. Muszę to pobindować, wiecie?
Ja kurwa muszę się przebrać, bo wyglądam jak powiedział.
Jak ten samochód? O kurwa.
No nie wierzę,
Ale magia.
Ja pierdol.
kurczę.
Co tam się stało?
Wszystko pourywane jest w pizdu.
Ja pierdolę. Nie wiem, kto jej prawo jazdy dał.
Roboty od chuja.
Ja nie wiem, kto jej prawo jazdy
Może w lejsach wygrała.
W Cheetosach, no.
dał. Bardziej kurwa w Cheetosach, no.
Lubię chrupeczki.
Albo w Danonkach, kurwa, bo Danonki też wpierdala na potęgę.
Kurde, nie mogę na to patrzeć. No takie rzeczy. Co ja mogę z tym zrobić?
No. Ja miałem kierować, no oni sobie zabrali, no. Stwierdzili, że nie będą jechać.
Które to jest, kurwa?
Jak widzę ten przód, to ten samochód jest tak poszkodowany.
Serio jest, serio jest tak źle? No nie.
No bo jak ja bym kierował, to by było wszystko
Dobra,
Sejla, wyślę ci w es em esie.
okej.
wiem co zrobić. Dobra, odsuńcie się, żeby się wam nie spadło.
Ja nie wiem, coś ci się z aparatem zepsuło, wiesz? Masz popękany strasznie.
Kto?
Bo tu zdjęcia mi wysyłają, że strasznie... O! No i taki przywiozłam. Pięknie.
Wstawaj, zesrałaś się.
<laughs>
<laughs> Taki właśnie przywiozłam.
Tutaj podczas inwestuję trzy
Chyba, chyba nie. Czekaj, jeszcze szyby wymienię.
O, idealny,
Chyba nie.
Bo tutaj jest
piękny.
Jeszcze błędy chyba trzeba wykasować, bo tam coś się świeci.
inna ekonomia. Koła to jest dwadzieścia tysięcy.
Idealny, bo jestem w środku. Poczekaj, uważaj, <laughs> uważaj, ci nie przejechał.
Nic, tylko kokardkę da ci prezent.
Dobrze, będę brał, będę brał taniej.
No. Ej, a jest generalnie taki problem, nie? Bo ja, bo ja go zajebałem.
No.
To wy tamten, co stoi tu na zewnątrz.
Nie no, klasa, klasa, klasa.
Ale zajebisty.
Coś pięknego.
No, piękne. A twój portfel będzie jeszcze ładniejszy.
Nie mam pytań.
Swój portfel to kurwa będzie bolał, bolał.
Nie no, myślę, że się dogadamy inaczej jakoś.
I jak przywieziesz mi słoik bigosu, to jesteśmy dogadani.
No. O.
Dobra, nie ma problemu.
To czekam za słoikiem bigosu. Autko jest gotowe do, do odbioru.
Ej, słuchaj.
Dziękuję pięknie.
A wy, koledzy, zostajecie tutaj na zakładników. <laughs>
Dobra.
<laughs>
Żartuję.
<laughs>
Szerokości.
Ja bym został.
No to zostań, to zostańcie.
Ja bym też został właśnie. Ja chcę żyć.
Bez kitu. Ja bym, ja się tu zostaję.
Witam, dobry.
Do, do,
Dobra.
I dzień dobry.
yy...
Witam serdecznie.
Co tam?
Szef policji z tej strony.
O kurwa.
Pan tutaj nowy warsztat prowadzi, tak?
No, ale y, zależy o co chodzi, proszę pana.
Słuchaj.
Nie, nie, spokojnie. My chcielibyśmy umowę podpisać, tak jak z każdym innym warsztatem.
Dopóki ubezpieczenia swojego nie dostanę, to ja w to nie siadam z tobą. Nie ma bata.
Umowę?
Umowę, tak, no, na naprawy jakieś tam tańsze, tak?
Tylko w to się w ogóle wsiąść nie da.
Yy, no, mówię ogólnie.
Naprawy... Ale jakie to jest, kurwa?
Może da się jakoś wyjechać tym.
No wie pan, my panu płacimy raz w miesiącu jakąś sumę pieniążków,
No, nie da się, bo to musi ten, yy, mechanik.
Mechanik.
a pan nam jakieś zniżki daje.
No.
Dobra.
Y, z kodem dycha jest taniej.
Yy, tak sytuacja.
Z kodem dycha?
No, jest dziesięć procent taniej.
Mm, najlepszy mechaniku na świecie, bo musisz nam autem wyjechać, wiesz? Bo nie mogę nim ruszyć.
A już, już, już. I już pan, panowie policjanty poczekają, nie?
Dziękuję.
Jasne, jasne, nie ma
A,
Dobra.
problemu.
poczekamy.
Mm.
Ej, a nie da się wyjechać?
No się nie da.
Nie da się.
Właśnie jest problem, no.
No pan patrzy.
Się nie da, się nie da.
Się nie da.
Się kurwa nie da.
Takie dymy.
O kurwa.
Okej, napiszcie za taką.
No i nie mam roweru ani samochodu.
No i chuj. I nie ma samochodu.
Jak żyć?
No trochę jestem w szoku.
Trochę pizda wyszła.
Przykra sprawa.
Mówiłem.
To bigosu nie będzie.
Poloneza.
No nic. Trzeba jechać zgłosić kradzież roweru w takim razie.
Muszę pościszać tych ludzi.
To bigosu nie będzie.
Ej, czemu tutaj mi takie rzeczy się dzieją?
No. Nie no, bigos przyniosę.
Słuchaj, ja ci to auto oddam później, bo yy, chyba się kluczyk za czas.
Dobra, nie ma problemu. Poradzimy sobie jakoś.
O ten co robi?
Czemu tak jest?
Ty.
Halo, wszystko okej?
Kable jakieś ma kurwa na sobie, ty. Samobójca.
Czekaj, może...
Ma pan krzywy kręgosłup. Trzeba to wyleczyć.
Czekaj, zaraz ci, zaraz ci otworzę, czekaj.
Dobra, czekam, czekam.
Ale nie patrz mi na dupę.
Skolioza napięta.
Ale się pan wypi... Oj, oj, oj.
No właśnie, czułem twój wzrok.
Oj, oj, oj.
Mm-hmm.
No i chuj, i nie ma samochodu.
No i co teraz?
No nic, przynajmniej się napatrzyłam, tyle dobrego.
I za pokaz dupy dycha.
No.
Dycha?
Dobra.
Może być yy, piątka?
Nie, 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 pa, od pani dychy, od ciebie dwie dychy, od ciebie trzy dychy.
Ja mogę szlugi dać.
Nie palę.
Czemu, czemu ode mnie trzy?
No to dałem wszystko, co miałem. Albo przelewem mogę jebnąć.
Yy, mam...
Z napiwkiem.
Dziękuję bardzo.
Ale... Y,
Możecie tamtym jechać, to jest mojego kuzyna.
To białe?
Nie, nie, <laughs> nie, to, to nie.
<laughs>
Y, tym y, ciemnym, co tam jest przed warsztatem.
Okej.
ale to ciemne jest jakieś takie...
Okej.
No, no blisko mu do tamtego.
Skła składak, to jest składak.
A, a da się go tego rozłożyć normalnie i złożyć?
Nie, można nim jechać, jest gotowy do jazdy.
Oha. No szyb nie ma.
No pan weźmie i pojedzie. Co zrobiłem?
No dobra.
Już tylko, już idę, panowie policjanty.
Jasne, nie ma problemu.
I jak, jak wy to robicie, że...
Więc tak, yy, wraz w miesiącu...
Moment! Ej, gościu. Ty najebany jesteś?
On chyba jakiś mało rozmowny.
A, bardzo mało rozmowy.
To taki skryty w sobie człowiek.
No.
Mhm.
No ale co ty jakbyś węszysz tutaj? Co ty masz?
Czary, no. Magii.
Radio, radio z M P trójką masz? Ale już, wyjdź za bramę, bo cię odholuję. Ja tu rozmawiam, chłopie, o interesach.
Kurwa, jeżeli po połosy ja.
On jest chyba...
Czarnoksiężnik jakiś.
O, czarnoksiężnik.
No nic, wa ważne, że se poszedł.
To wrac...
Może covida ma. Dobra,
Dobra, Marlinko, nawijaj.
Może.
yy, no.
No, no to wracając. Yy, raz w miesiącu sto kafli i koty L S P D minus dziewięćdziesiąt procent na naprawy.
Ale...
Pasuje?
Yy, kurczę, ale to wszystko zależy, bo Janek dzisiaj tak przyjebał w słupek, że się, yy, że się te lampy się pocałowały.
No to wiem, bo zjechałem z nim.
To nie jest Ferrara.
No to więcej damy, żeby było też na takie sytuacje, no.
To będzie... Nie wiem... Z...
dziewięćdziesiąt procent, ale z innej ceny.
Ta.
Słuchajcie, dajcie dwieście i macie za darmo.
Byłem.
Fantastycznie stoi.
No.
Wchodzimy w to.
O! I ten, ale nie mówcie Jankowi, że mi dajcie siano, bo będę musiał mu odpalić.
Jasne, jasne.
No, to spokojnie.
Dobra, Siri, weź walizeczkę.
Witam, można naprawić furę?
I już, już sekundkę, to kurde normalnie nacio- yy, dogaduję.
Wyciągnij z auta.
<laughs> Kurczę.
Dobra, dobra, to czekałem przy samochodzie.
I kiedy będzie płacone?
Teraz.
O kurwa!
Teraz będzie.
Normalnie, to, a ja konto mam?
Pewnie ma pan.
No nie wiem, czy pan ma.
Mam, kurczę, założone w Dychobanku.
Trzymaj się.
W sensie my do ręki, do ręki przywieźliśmy.
Macie gotu... A to nie jest...
Mamy w gotówce.
A to nie jest kasa z narkotyków?
No oczywiście, że nie.
Nie, nie, nie. My nigdy.
Okej, dobra, niech wam będzie.
My tak w raz w miesiącu będzie.
O, ja pierdolę, jakie to jest ciężkie. Coś tu przykręcić i umyć od razu?
W tym nie trzeba, w tym nie trzeba, ale to pewnie przyjedziemy jeszcze dzisiaj.
A.
Będziemy przyjeżdżać pewnie.
Dobrze, to jak coś, to nie ma problemu i jestem y, do waszej <laughs> dyspozycji.
Jasne.
Y, y,
To dziękujemy w takim razie.
Wiemy.
szerokości?
Miłego dnia.
Szerokości.
Co się stanęło?
To, to nie bardziej na części trzeba.
Yy, kurwa, co się nie stało? Yy, obite z przodu, z tyłu, z boku, od spodu i od góry też.
A nie macie umowy.
No widzę właśnie, kurczę. To jest Lamborghini, nie?
Nie wiem, to mojego syna.
Dokładnie tak.
Jak?
Lamborghini Sian.
To jest siostra syjamska i... Moment, kurwa, Menela wyjebie zaraz. Poczekajcie, panowie, bo mam problem z nim. Ty, yoga! Ty, bo jak ci kopa na dupę z zasady, nie? To ci przepuklina wyjdzie w lędźwiowym. Już! Wychodź mi stąd, już! Bo siły użyję.
Expecto patronum.
Co ty mnie tu pierdolisz? Weź se rób te czary tam w krzakach przed garażem. A nie, że ja muszę robić i jednym okiem patrzeć, czy mi czegoś z warsztatu nie wynosisz. Już tam idź w krzaki. Ale mnie to już.
Przepraszam. Do widzenia.
Wybaczam.
Do widzenia.
Szerokości.
Łysy. Ej, przepraszam. Bo się do... chciałem dowiedzieć, ile za ściągnięcie bloka ze skutera.
I nie robimy odkurzaczy. Musisz udać się do firmy Zelmer.
<laughs> No dobra, do widzenia.
Szerokości.
Albo go przepierdolić.
<laughs>
Ale naprawdę to jest Lamborghini Spaghetti, tak?
Tak to wygląda oczywiście.
Cyan.
Cyan spaghetti.
Roadster.
Niebieskie.
W sumie jeden chuj.
To na pewno.
Niebieskie. To akurat mam do niego części, bo tu czerwonego nie mam.
No i wszystko.
O, ale tu jeszcze reflektor jest pizgnięty.
Obydwa. Przód, tył, lewo, prawo.
Aha, ja myślę, że to jest wszystko i ma jeden. Pojebane rzeczy. Dobrze, no to ze spokojem, to przecież wyklepemy i pomalujemy. To jeździ?
W porządku. Yy, no.
O Jezus. O Jezu, jakie to jest głośne.
Zobaczymy, co urwaliśmy, nie?
On tak na obrotach, na wolnych y, skacze? Normalnie sam y, ze sobą? Czy, czy, czy to tak chodzi, te auto?
Coś, coś tam jest urwane chyba, ale ja nie jestem pewny, ja się nie znam.
Zderzak.
No bo tak na gazu nie, tylko odpaliłem, a on tak zaczął wyć, nie? No nic, sprawdzimy.
Masz gwarancję na to?
Czekaj.
Jasne, że tak.
<laughs> To jedziemy do A S O.
Gdzie się kurwa... Eee.
Takie auto bez gwarancji to kurde.
Ja bym na twoim miejscu tu felę wymienił.
Nie, bo patrząc na fele jakie są na stanie, to co?
Ale gnój. Panowie! Nie ma silnika.
Silniki są z tyłu w Lamborghini.
A to jest Lamborghini? To co ja pan w błąd wprowadza, że Lamborghini? Dobra, no to teraz wszystko wiem, ci wyjaśniło. No i cyk, podnoś... Kurwa, jakie to jest przykręcone mocno.
To auto?
No przykręcone się po prostu tak, jakby Hulk Hogan przykręcał.
Ja mówię, że jeździ jakimś gównem. Moje Bugatti nie dość, że to robi, to jeszcze nie trzeba się pierdolić, żeby też osłonę.
Ty, ty, twoja Bugatti jest nowe z salonu.
I
No a, a to
Tydzień ma.
przystojniaczki, uwaga, będę podnosił autko.
co?
Ohoho. Ohoho. Cały układ jazdy do wyjebania. Będzie trzeba zbieżność zrobić.
<laughs> Po górach było jeżdżone, nie?
O panie. No nic, zrobimy, zrobimy starym sposobem na nitkę.
Czasem się wjechało na jakiś krawężnik.
Teraz mechanik.
No, tak jak mówiłem, te fele bym wypierdolił i wpierdolił.
Nie, nie, bo kurwa nie mają fajnych fel na stanie, wiesz?
Nie mają?
Nie.
Sprowadzą.
Ja mam taki numer do Marka, mogę, mogę sprowadzić.
Fele pasuje.
Felgi?
No i on robi w Intercarsie.
O, zajebiście.
Na teleskopie Hubble'a i on z yy, teleskopu mi wysyła raz w tygodniu części do auta.
No. No i wszystko.
No co z tymi felami jest nie tak? Jak mi znajdziesz jakieś fele pod Lamborghini, to...
No jak to co, kurwa? Obie pogięte to masz jak chuj. Zdarty lakier, co?
Trzy...
Nie, nie opłaca się tego regenerować, wypierdol, daj nowe i tyle.
I panowie, bo ja mam y, krótką pamięć. Y, da radę zapamiętać y, sześć?
Sześć?
No sześć razy muszę przekręcić z drugiej strony.
Sześć razy, pamiętaj.
Żeby nie zdzierało opon.
Dobra.
Dobra. Zobacz.
I ile miało być?
Sześć.
Okej.
Zobacz, pod jakim kątem nie popatrzysz, to ta felga albo się błyszczy, albo jest taka jakaś kurwa niejaka.
Nieumyta.
A jak nie umyta? No przecież czyste masz auto.
Co?
O! I widzisz? Przypatrz się tej feldze.
No.
Raz się błyszczy, a raz, a raz nie. Ja bym to wyjebał w pizdu.
Nie wiem.
Bo oddaj to na złom ogólnie.
Ta?
Na chuj tym jeździsz.
Ta, dobra, wezmę sobie twoje, które w sumie jest
I
Nie, nie, no moje, moje.
moje.
jak na złom, to ja wezmę wtedy.
Weź to wymień. Na coś, na coś nowego.
Kurwa, nie wiem.
Przecież to jest dwa tysiące dziewiętnasty, to zaraz kurwa będzie się rozpadało na drodze.
I kochani, i robić folię?
No, poprosiłbym.
Folię chcesz? No. Chłopie, takie koszty zapierdolą zaraz tu, że nie wypłacisz się do końca życia.
I, i woskujemy najpierw, bo nie chcę paprochów pod folią.
A jest tu bankomat?
No.
I jest do góry. Tam o.
No.
No i to jest doposażony warsztat, chłopie.
To poczekam. Nowa technika?
I woskowanie, y, tylko eko.
A, kurwa.
Eko, widzisz, chłopie, nie krzywdzą tych. Kurwa, nie wiem, z czego się wosk <laughs> robi. <laughs>
I ma pan wodę, bo muszę aktywną pianę pierdolnąć, a mi zaschło w gardle.
yy, kurwa, ja nie mam.
Eee, mam soki z mojej firmy jedynie.
A ty masz? O, bo to generalnie jest właściciel tego.
Może być.
Fruit and Socks.
O właśnie, no tak <laughs> jeszcze nie robiłem. To będzie miał pan zapachowe. Dziękuję. Dziękuję.
W sumie jak wymienić, to może na jakąś czwórkę Brobusa.
Ty, ale po soku zawsze większa flegma jest, nie? Tak, nie masz tak, że jak się napijesz
Kurde się klei.
No, no. No słodkie, nie?
pomarańczowego, to wtedy, no, robi się zaraz taki kurwa zakrzep.
Kurde, ciągnie się jak na evencie, no. Moment. Mógłby pan napluć?
Ja?
Na tamtą stronę, no przecież to się tak ciągnie, że ja to będę rozsmarowywał tydzień.
No coś tam umiem, mogę napluć niby.
Tu.
Uhu, jak karsier, <laughs> kufanowanie. Jeszcze z przodu, jeszcze z przodu bym poprosił, no.
Jest naplute. Tu? To ty, Spencer, napluj, bo ja już wszystko, co miałem w nosie, to wyciągnąłem.
Dobra.
Bardzo dziękuję.
Dobra.
Lamborghini.
Ja no teraz jak będziesz ten, teraz jak będziesz na my... Właśnie tak. Opia, aż ryczy.
O kurwa.
Aż ryczy.
Pisz jak dziewica. <laughs>
No.
To nawet kurwa woskiem tak się nie wypoleruje.
Ty, ale zaczęło bardziej błyszczeć mi się, czy mi się wydaje.
Szalowałbym to w ogóle kurwa.
Na, ten niebieski?
Ogólnie ten kolor, zobacz.
Co folię ci kładą teraz, to jak... To przemaluj sobie przed folią.
To... No dobra, to już chuj.
Albo oklej nową, kolorową.
W sumie.
I no niech pan się zade zadecyduje, bo jak y, folię nałożymy, to już nie nałożymy farby, bo to jest y, plastikowe, tego się już nie pomaluje.
No. Chcesz sobie zmienić teraz kolor?
O kurwa, on ma jeszcze czerwony podcień ma. <laughs>
Pierdolnij se.
No kurwa.
To nie jest Ferrari? Ja, jakie Lambo zawsze jeżdżą kolorami? Żółte? Żółte Lambo?
y, mo mogę zaproponować tuning niespodziankę.
Żółte, zielone. Dobra.
A z czego, z czego się składa ten tunik?
<laughs> Z niespodzianki, kurwa.
<laughs>
Zapraszam na mój nowy Twitch. Link w opisie.